Bądźmy cicho, bo nas osłyszą. Zaraz go strzelę. Au, dostałem. Dobra, teraz dajemy na statka, a może do banku? Nie, statek lepszy. Dobra, odpalamy. No i jesteśmy na statku. Wow, ile komputerów. Ale to ciemno, lepiej włączę noktowizor. O, nieboszczyk. On mnie przeraża. A jak wstanie? Lepiej go dobiję. Dobra, teraz komputery. Trzask. Trzask. Okej, teraz wychodzimy. Teraz dajemy do Tokio. Trzask. Bam bam, trzask. Sam, daj spokój. Przecież obaj wiemy, że to nie musi się tak skończyć. To koniec, Shetland. Byliśmy przyjaciółmi. I skończyło się na tym, że mierzymy do siebie z broni. Wiem, że teraz zabijesz mnie jako starego przyjaciela. Ha. Au. Trzask. Plosk. Papa, Douglas.